Udział w otwarciu Igrzysk Olimpijskich w Chinach i wesprzeć w ten sposób polskich sportowców. Będzie spotkanie z przewodniczącym Xi. Stosunki między oboma przywódcami są bardzo dobre. I teraz uwaga, wisienka na torcie. Ponieważ stosunki Polski ze Stanami Zjednoczonymi uległy pogorszeniu za rządów prezydenta Joe Bidena, dalsze krytykowanie Chin tylko po to, by zadowolić Amerykanów, nie jest już w interesie Polski. Rozumiem, że, nie wiem, zrywamy relacje ze Stanami Zjednoczonymi, czy... Nie, pra- prawdę mówiąc nie rozumiem. W tej chwili okazuje się, że pan Andrzej Duda to najwyższy unijny przywódca obecny na otwarciu igrzysk w Pekinie. Zresztą może nawet zostanie dłużej, zostanie kilka dni, żeby obejrzeć konkurencje narciarskie, które tak lubi, o ile oczywiście pan prezes się na to zgodzi. W żadnym razie pan Andrzej Duda nie uważa za właściwe, by choćby w ten skromny sposób ukarać Chiny za to, co wyczyniają na terytorium swojego kraju, za zabójstwa i tortury w Tybecie, za zabójstwa i tortury w regionie, w prowincji Xinjiang wobec e, muzułmańskiej mniejszości Ujgurów, za kary śmierci wydawane przez niepraworządne, skorumpowane i podległe władzom wykonawczym sądy, za pobieranie do przeszczepów organów z ciał ludzi zabitych w świetle prawa, za aresztowanie i więzienie dysydentów wielokrotnie przez wiele lat i bez procesu, za stosowanie apartheidu wobec ludności wiejskiej, tak zwany system hukou, za zmuszanie więźniów do niewolniczej pracy w obozach Laogai, za blokowanie dostępu do internetu i cenzurę mediów oraz między innymi w dalszym ciągu za ograniczanie wolności wyzwania. Przypomnijmy sobie słynną sprawę Falun Gong. I pan Andrzej Duda nie widzi potrzeby dołączenia do tego symbolicznego, dyplomatycznego bojkotu, bowiem nasz niezależny i dumny prezydent nie będzie słuchać rozkazów płynących z Zachodu. Nasz niezależny, dumny prezydent słucha wyłącznie rozkazów płynących z ulicy Nowogrodzkiej i Mickiewicza.
Ale czego możemy się spodziewać po najwyższym polskim przedstawicielu władzy, który lekceważy prawa człowieka we własnym kraju? Zbrodnicze, tak, nie wahajmy się użyć tego słowa, zbrodnicze traktowanie uchodźców na granicy z Białorusią, systematyczne nagonki na y, społeczność L G B T, sprowadzanie kobiet do roli inkubatorów i niczego więcej, blokowanie dzieciom i młodzieży dostępu do obiektywnej wiedzy i ich indoktrynowanie zgodnie z obowiązującym w naszym kraju światopoglądem, bicie i ściganie sądowe uczestników protestów ulicznych. I od razu chciałabym na zakończenie powiedzieć, pan Andrzej Duda, jadąc do Pekinu na otwarcie Igrzysk Olimpijskich, nie popełnił oczywiście żadnego ani przestępstwa, ani wykroczenia. Pan Andrzej Duda zachował się po prostu w sposób nieprzyzwoity, nie lico-, nie licujący z godnością prezydenta Polski. Hańba, hańba, po wielokroć hańba!
Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba!
Dziękuję, Beata. Chciałem dodać jeszcze, że ten człowiek, który pojechał na Igrzyska Olimpijskie do Pekinu, zwany prezydentem, czyli Andrzej Duda, jest prezydentem niekonstytucyjnym. Nie powinien pełnić tego urzędu. Jest poza tym zdrajcą stanu, kłamcą i krzywoprzysiężcą.
Pod Trybunał Stanu!
Jesteśmy w tej chwili naprzeciwko Pałacu Namiestnikowskiego,
Chiny to kraj, który jest naszym wielkim partnerem gospodarczym.
gdzie kilka osób zebrało się w niewielkiej pikiecie, żeby zaprotestować przeciwko udziałowi prezydenta Rzeczpospolitej w oficjalnym otwarciu Igrzysk Olimpijskich w Pekinie.
Spłacamy mu Puszczę Białowieską, którą u nich zaciągnęliśmy. Chiny to jedyny kraj z tych, które są takimi dużymi partnerami handlowymi Polski, który hoduje ludzi na mięso. Hoduje członków, hoduje członków organizacji religijnej Falun Gong, dlatego, że oni są czyści, nie jedzą mięsa, dbają o siebie, nie używają narkotyków, ani alkoholu, ani innych używek. To są ludzie, których zamyka się na krótkie okresy czasu, bo nigdy, nigdy nie są zamknięci długo i wycina się im organy Które kupowane są chętnie przez cały świat. Uczestniczymy w biznesie hodowania ludzi na mięso. Robi to nasz wielki partner handlowy, a klaszcze temu prezydent. Nie wiem, czy klaszcze Sejm i Senat, mam nadzieję, że nie. Natomiast nie możemy udawać, że to się kurwa nie dzieje. Organy ludzkie na świecie są kupowane w Chinach i są wycinane Chińczykom z Falun Gong. Można je kupić na wolnym rynku, można trafić na te oferty przez internet. Ten kraj jest nieludzki. Nie powinniśmy mieć nic wspólnego z nim. Musimy się opowiedzieć, czy jesteśmy w tej grupie, których, której produkt y, światowy wynosi trzydzieści procent, to jest grupa Stany Zjednoczone plus Unia Europejska, czy jesteśmy w tej grupie, której produkt y, światowy również wynosi trzydzieści procent i to są Chiny. Nie ma drogi pomiędzy. Jesteśmy albo w tej strefie wpływów, albo w strefie wpływów Chin. Rosja się waha, bo Rosja również zarabia na, na handlu z Chinami. Na miłość boską nie róbmy tego. Żądajmy od siebie mniej. Miejmy mniej. Żadne chińskie rzeczy nie są warte tego, żeby wspierać gospodarkę kraju, które hoduje ludzi na mięso.
Ja chciałabym...
Czekaj. Raz, raz. Raz, raz. Ale jaja.
Jakie to baterie są?
Nie, to jest jedna duża.
Chińska tuba.
Nie, raz, raz, raz.
Chińska tuba.
Raz, raz. Raz, raz, raz.
Nie.
Nie, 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 nie. Tu jest jedna, jeden duży akumulator.
Nie świeci.
Zobacz. Posprawdzaj.
To się powinno, coś się powinno świecić.
Nie, poczekaj.
Jakaś lampka. No jak widać, chińs-, chińska, chińska, e, tuba odmówiła współpracy.
Dodam a propos tego, co powiedziała Iwona Wyszogrodzka przed chwilą. Niestety, ale zaklinanie na miłość boską nawet tych ludzi, którzy przez cały czas opowiadają o swoim katolicyzmie, chrześcijaństwie i co tam jeszcze, nic nie daje, ponieważ oni słowa Boga mają, nie będę mówić gdzie,
Tak.
W głębokim poważaniu.
w tak zwanym głębokim poważaniu, dokładnie.
A ja przełożę na nasze, że mają w dupie.
Raz, raz, raz.
W dupie mają.
Raz, raz, raz.
Jakby to jest jasne, że, że sytuacja na granicy białoruskiej obnażyła całą hipokryzję katolików, polskich katolików, czyli polokatolików. Bo jest taka kategoria w chrześcijańskim świecie, która nazywa się polokatolicyzm. I do polo, polokatolicyzm jest religią, która jest wyznawana w naszym kraju. Czasami są przedstawiciele episkopatu, tacy jak Wojciech Polak, notabene, który mówi, ej, nie bądźmy polokatolikami, bądźmy takimi chrześcijanami, jakimi chcielibyśmy, żeby wszyscy byli. No ale niestety, w naszym kraju to się nie przyjęło. To była hipokryzja. Ja już nie będę, wiesz, mówił, przepraszam, to jest
No dobrze.
Słuchajcie, może jeszcze ktoś chce, bo Włodek nagrywa.
Jest, ludzie oglądają, może ktoś chce, chce, chce coś
No właśnie, może ktoś jeszcze
Właśnie o,
powiedzieć.
coś powie.
przyjechał, przyjechał radiowóz, przyjechała suka i stanęli, bo myślą, że będziemy co, atakować?
No
Nie.
Chyba tak.
Dziękujemy bardzo. Myślę, że myślę, że wystarczy na dziś.
Okej. No wygląda na to, że ta krótka,
Myśmy jeszcze nie zaczęli nawet chyba.
krótka pikieta,
Spontanicznie.
krótka pikieta, policja traktuje jako spontanicznie, nie ma żadnych, nie ma żadnego konfliktu. E, wygląda na to, że pikieta ta krótka, treściwa dobiega końca. Rzeczywiście o tyle, o ile e, trudno mieć pretensje do sportowców, którzy przez lata ciężko, bardzo ciężko pracowali po to, żeby właśnie raz na cztery lata e, wystartować w najważniejszej imprezie sportowej, e, to e, jednak udział tej oficjalnej polskiej delegacji, szczególnie wobec tego, że mm, takich delegacji głów państw z krajów, nazwijmy to z naszego kręgu kulturowego, tam po prostu nie było. No, to chyba nikt z europejskich prezydentów tam nie, nie przyjechał, nie, nie przyjechał prezydent Biden. Jest dyplomatyczny bojkot Chin na tle tego, co się w Chinach wyprawia. No już trudno, już kupujemy chińskie, chińskie buty, chińskie biustonosze, chińską elektronikę, ale no, no przynajmniej okażmy jakieś takie podstawowe, no przynajmniej gesty. Pokażmy, pokażmy jakieś gesty, że, że, że to, co się tam dzieje, to nie bardzo nam odpowiada, więc szkoda, że ten nasz prezydent tam pojechał i, i dobrze, że chociaż są jakieś takie obywatelskie odruchy protestu przeciwko temu. Dobrze, moi drodzy, żegnam się z wami. Dziękuję wszystkim, dziękuję wszystkim, którzy oglądali, dziękuję tym, którzy lajkowali. Oj, zdejmę to. Dziękuję tym, którzy lajkowali, udostępniali. Dziękuję tym, którzy już polubili stronę Wlodek Ciejka T V. Kto nie polubił, zachęcam do polubienia, zachęcam do obserwowania. E, cóż, e, Wiem, że ostatnio mało, mało mnie było w sieci, no ale <laughs> wynikało to z przyczyn obiektywnych. Było mało co pokazywać, mało, mało się dzieje. Jest jakiś taki okres e, obywatelskiego marazmu, chociaż dzieją się w wielkiej polityce rzeczy ważne. Może dlatego właśnie, że w wielkiej polityce dzieją się rzeczy ważne, to obywatele gdzieś tam się e, pochowali w swoich norkach. No i cóż, i mnie też nie ma, a ja nie mam specjalnie takiej jakiejś wielkiej potrzeby pokazywania, po prostu tak pokazywać, żeby pokazywać, więc, więc dlatego, więc dlatego jestem e, rzadziej obecny w sieci, ale obiecuję, że jak coś się będzie działo, to oczywiście, oczywiście znowu mnie zobaczycie, znowu zobaczycie, co się dzieje na mieście, a będę to mógł robić dzięki waszemu wsparciu, dzięki waszej pomocy na zrzutka kropka pl łamane przez Z łamane przez Wlodek Ciejka T V. E, link jest w opisie transmisji, jakby ktoś miał ochotę się dorzucić, bardzo, bardzo będę wdzięczny. E, no cóż, na razie kończę. Ja się nazywam Włodek Ciejka, staram się pokazywać to, co ważne. Trzymajcie się, do widzenia.